Czekaj, czekaj. To już nagrywam o Deadpoolu? Moment, moment, czekaj. Sprawdzam ceny Hondy Oddyssey.
Ale używane sprawdzałeś.
No tak, ale 100 tysięcy za używane auto?
Wytrzyma wszystko.
Nawet Deadpoola i Wolverina. Ty, czekaj, nie, znalazłem, 21 tysięcy.
A to pewnie po nich. <laughs>
<laughs> Ale 2005, no bez kitu. Nie wjedziesz tym do Krakowa w ogóle, nie wiem, czy wiesz teraz. Autem z 2005 roku, od przyszłego roku, nie wjedziesz do Krakowa.
No to trzeba wjechać i już w nim zostać.
No. Witamy Was serdecznie w tym odcinku specjalnym. To pierwszy odcinek taki na tym kanale, ponieważ jest bez wcześniejszego przygotowania. Lecimy trochę na żywca, bo to są pierwsze wrażenia, pierwsze opinie, recenzja. Od razu powiemy, że ze spoilerami. Nie da się uniknąć spoilerów. Tutaj każda minuta to jest fan serwis ze spoilerem. Można, jakbym miał powiedzieć o tym filmie bez spoilerów, to ten filmie, na tym nagraniu bez spoilerów, to może ten podcast trwałby jakieś 20 sekund, jakbym przedłużał.
Był Deadpool i był Wolverine. Dziękuję, koniec.
I było zabawnie. O, no, jeszcze można dodać. Więc spoilerów nie unikniemy, więc jeśli naprawdę jeszcze nie widziałeś, albo nie obchodzą cię spoilery, bo ze światem Marvela jesteś tak sobie. <sighs>
Postaramy się uniknąć spoilerów fabularnych, bo film miał fabułę.
Kurde, zauważyłeś. <laughs> Nie było prosto. Znaczy nie, no, śmieję się, bo ja tak troszeczkę niestety łapnąłem kilka opinii przed pójściem na ten film i chyba to był zły pomysł w ogóle, by słuchać opinii. By jakichś takich pierwszych wrażeń wcześniej przed pójściem od źródeł, których ja normalnie słucham, tylko tak ogólnie gdzieś tam wyłapanych, ponieważ mam wrażenie, że ludzie, którzy te opinie podsyłali, zarówno ci, co wypowiadali się pozytywnie i negatywnie, które akurat do mnie dotarły, nie będę pokazywał palcem, nie za bardzo się znają na tym, albo ich, nie wiem, mądrość własna przerosła i nie za bardzo pamiętają, jak to jest, po prostu chcieć się dobrze bawić na filmie, a nie szukać trzeciego, czwartego nawet dna.
Ja widziałem same negatywne opinie i starałem się, naprawdę starałem się nie czytać takich recenzji czy filmów i tym podobnych rzeczy, ale same tytuły zdradzały już bardzo dużo, a tytuły to były 10 powodów, dlaczego Deadpool i Wolverine to zły film, albo poszedłem na Deadpoola i Wolverina, żebyście wy nie musieli. Także no, sam tytuł takiej recenzji czy też sprawozdania mówi, że film jest kijowy. I Chuj wam w dupę, bo był zajebisty.
Mam wrażenie, że osoby, które tak się o tym filmie wypowiadały wcześniej, miały wrażenie, że ten film powinien być czymś jak jest Interstellar. Nie wiem. Jakby nie widzieli jedynki, dwójki, jakby nie widzieli innych filmów, może oczekiwali czegoś w postaci Wojny Nieskończoności? Nie wiem. Naprawdę nie rozumiem tego.
Ja poszedłem na Deadpoola, bo oczekiwałem Deadpoola. Wiem, jaki jest Deadpool, wiem, co robi, wiem, czego się spodziewać i to dostałem.
Nawet na początku on pierwsze sceny już zapowiadają, jak zresztą w poprzednich filmach, że jedziemy bez trzymanki, mamy w dupie wszystko i się bawimy. No, tańczymy do NSYNC, zabijając przeciwników wnętrzami adamantowymi zmarłego Wolverina z jednym z uniwersów. Czy ja muszę więcej powiedzieć? Muszę więcej opisać? To jest intro.
No to jest intro, to nie jest spoiler, ta scena jest w mediach od tygodnia.
No, ale mniejsza z tym. No, używa tych kości, żeby zabijać w wymyślny sposób agentów TVA, którzy się pojawiają i chcą go schwytać. W wymyślny sposób, czyli jak najbardziej brutalny, porąbany, do tego tańcząc układ do NSYNC Bye Bye Bye. No i naprawdę, co więcej, widzisz to intro, to są pierwsze 3 minuty, 4 minuty filmu i co po tym, jakim intrze oczekujesz? Prestiżu? W sensie film Prestige, Interstellar, czy...
Coś ty się tego Interstellara uczepił.
Bo to jest świetny film, o to mi chodzi, że jest głęboki, trzeba nad nim się zastanowić, trzeba się pomyśleć. Tam można szukać jakichś błędów, ale tutaj tak naprawdę, no, ale w pewnym momencie, nie pamiętam, jest taka scena, gdzie on tam jest w tej jaskini i nie powiem z kim, nie powiem co robi, ale sam zauważa i pyta się, czy jest tu w ogóle scenarzysta na pokładzie. Bo tam jest, oni zaczęli dyskutować i totalny brak logiki w tym, co mówiło, wyskakiwał i on palnął, czy mamy tutaj scenarzystę, czy coś w tym stylu. Oni są samoświadomi tego, że ta fabuła się po prostu sama pcha do przodu, byle szła. Mamy się dobrze bawić.
Najlepsze jest to, że sam Wolverine był świadomy tego, że jest w filmie. Były ze dwa teksty.
Okej, ale to jest na pewno film, który jeszcze raz zobaczę. Ja ci obiecuję, że ja wiem, że ty już powiedziałeś, pójdziesz teraz. Ja wezmę
Ja pójdę jeszcze raz. Pójdę z żoną jeszcze raz, naprawdę.
Ja też wezmę żonę jeszcze raz.
Chociażby jutro.
Natomiast no, nie wiem jak tam, bo wydaje mi się, że wysnuję śmiały wniosek, ale wydaje mi się, że prawdziwy, to będzie wniosek prawdziwy, że jest to najbardziej brutalny ze wszystkich trzech Deadpool. Najwięcej jest krwi i takich gore scen. Najwięcej tam się głów rozwala, rozpryskuje, odpada. Było brutalnie wcześniej, ale teraz tego jest dużo. Nawet w intrze, potem jak jest ta jedna z tych kluczowych walk i po drodze nawet takie te z tą Cassandrą nową, sceny z rękami też są takie, jeśli ktoś ma problemy z tym,
A, chodzi ci o palcowanie mózgu?
tak, palcowanie właśnie z takimi rzeczami, no nie możemy powiedzieć za dużo. Tutaj jest problem, bo tutaj już byśmy weszli w fabułę, w ten spoiler tak zwany fabularny, więc tego trzeba uniknąć. Ale jest to taki motyw, który może sprawić, że ktoś poczuje się bardzo niekomfortowo.
No nic, na pewno to, co ja chciałem powiedzieć i to miałem wrażenie od początku, no nie od początku, ale tak od 1/3 filmu zaczęła mi się taka opinia gdzieś tam formułować z tyłu głowy i ona dotrwała do końca. Więc jeśli ona dotrwała do końca, to jest super, ponieważ ja, jak dobrze wiesz, fanem Deadpoola jestem jeszcze przed pierwszym filmem. Komiksy z Ameryki sprowadzałem, czytałem. Mam po prostu bzika na punkcie Deadpoola od dawien dawna. I tak jak uwielbiam i jedynkę i dwójkę, tak jak Ryan Reynolds, który stara się być nawet Deadpoolem w prawdziwym życiu, to zawsze w tych filmach troszeczkę brakowało mi klimatu i tego podejścia do motywów i przygody, którą przeżywa Deadpool i w jaki sposób jest to prowadzone, jak który był w komiksach, i rodzaju żartów, które były inne w jedynce i dwójce. W trójce bardzo poszli w to komiksy, te które ja znałem, ten sam humor. Czułem się bardziej Deadpoolowo niż w jedynce i dwójce. Ale był też większy budżet, mogli zrobić dużo więcej.
Tak, był większy budżet, ale nie można było żartować o kokainie. Nie uświadczycie tam żartów o kokainie.
Nie, nie ma, to jest zabronione, Kevin Feige zabronił.
Tak. I o tym, że zabronił, mówi Deadpool na początku filmu, że nie będzie tu żartów o kokainie.
<laughs> Jeszcze dwa razy o tym wspomina.
Tak, że nie można.
No właśnie, humor. Dobra, co sądzi...
I było mało humoru opartego na seksie. Poza gołą klatą Hugh Jackmana.
No nie, i palcówkowaniem głowy, mózgu.
No, ale tak poza tym to mało. Zwykle jest więcej kutasów u Deadpoola. W Marvelu jest łącznie 117 razy powtórzone słowo fuck. Z czego jedno jest w Guardians of Galaxy, a cała reszta w Deadpoolu 3. <laughs>
<laughs>
Jedno pytanie nierozwiązane. Dlaczego Thor płakał?
A tak. <laughs> Zobaczyć?
Dlaczego Thor płakał? Nie wiem, się nie dowiem, prawdopodobnie do następnej części filmu, bo oni tak lubią.
Lubię rozwiązywać zagadki, tak.
Rozwiązywać niektóre dowcipy w kolejnym filmie.
Natomiast to, co musicie wiedzieć, drodzy słuchacze, pamiętajcie, to jest odcinek specjalny, więc jeśli troszeczkę tutaj błądzimy scenariuszowo po tym odcinku, to nie jest nasza wina, po prostu nagrywamy na żywca. Natomiast to, co musicie wiedzieć, zastanawiając się, czy się wybrać, to najbardziej zadowoleni będą ci, którzy chociaż troszeczkę pobłądzili po świecie kinematograficznym Marvela, a szczególnie starych X-Menach.
W starych X-Menach,
Ponieważ dla tych to jest po prostu fan serwis.
ale też nowych serialach.
Tak, no, szczególnie z Lokim. To jest bardzo ważne, żeby rozumieć, czym jest ten TVA. Oni to przetłumaczyli w ogóle o OAC? Nie, ja nie znałem tego tłumaczenia OAC, czy to jest...
Agencja Ochrony Czasu, Czasoprzestrzeni.
O, no, o AOC, no, nie znam tego tłumaczenia, może dlatego oglądałem po angielsku Lokiego, ale Tak czy siak. No, to jest jakby w ogóle clue, ten motyw z serialu Loki jest clue, by w ogóle ten serial działał, by to w ogóle miało sens. Ale fanserwis jest dostarczany na podstawie X-Menów.
I Avengersów.
Troszeczkę, ale mniej.
No ale on to powie.
<laughs>
Nie powiemy, co powie. Bo nie powiedział.
I jeszcze powiem ci jedno, to jest tak jak chcesz robić, jak już potrzebujesz tej pieniędzy i chcesz zlokować produkt w filmie, to możesz zrobić to źle. Możesz to zrobić tak, jak robił Zack Snyder w Man of Steel, że Superman się wywraca o wielki stand Coca-Coli i zanim on odleci, to jeszcze kamera przez 5 sekund na tym standzie Coca-Coli widnieje. Albo jak te polskie filmy robią, o widzę, że robisz parówki. To nie są parówki, to są berlinki. Ale może robi to też dobrze. Dobrze widziałem tylko dwa razy wykonałem reklamę, która była sponsorem.
Nie no, princessa jest najlepszym wafelkiem.
<laughs> Widziałem, jak reklamę Ikei zrobili Darwini. Polecamy. To był po prostu świetny filmik, który jednocześnie jest filmem reklamą, ale... A po drugie, jeśli to jest naprawdę, jeśli to nie jest przypadek, ale coś mi się nie chce wierzyć, że to jest Honda Odyssey nie zapłaciła za to, musiała. A jeśli nie, to po prostu najlepsza reklama. Ja chcę zobaczyć w ogóle, potem wejdę w Google i zobaczę, jak często Honda Odyssey była googlowana po tym filmie.
Bardzo dużo. Bardzo dużo.
Wyszukiwania tego auta musiały wzrosnąć. Daję ci głowę, że w tym momencie sprzedaż wzrosła.
Ja myślę, że te ceny, które teraz widziałeś, specjalnie teraz podnieśli.
Jest taka szansa. Bo nie widziałem lepszej reklamy żadnego pojazdu
Ale oni na ten samochód tak narzekali przez 30 minut.
I o to chodzi, ale koniec końców to samochód już praktycznie tylko koła, a nadal jechał. Przecież ja nie chcę nic innego od samochodu, na który wydam 100 tysięcy, nie? <laughs> Niech mi chociaż dowiezie do końca.
Używany.
<laughs> Właśnie, używany, chowany w ogóle gdzieś tam na polu. No kurczę, genialna reklama, genialne lokowanie produktu, no lepiej się nie da. To, że jeszcze narzekają, to jeszcze ci każe sądzić, że to rzeczywiście nie jest reklama, bo ile razy jechali po jakimś tam aucie głupim, nie? Bo trzeba być pedałem, by jeździć Pontiaciem, coś w tym stylu. No to się trochę żartuje. I tak ja na początku miałem takie wrażenie, po czym ta Honda była tak ważnym elementem w pewnym momencie i jeszcze tak ta nazwa powtórzona, myślę, nie, to zlokowanie produktu na stówę. Ale jak to lokowanie? Potem się tam naparzają w tej Hondzie, ta Honda dojeżdża. I myślę, Jezu, zajebiste, nie? <laughs> To auto nadal jedzie. <laughs>
Ona ma pół kilometra pasów bezpieczeństwa.
Tak.
Ochroni ciebie, twoją rodzicę, psa, ciotkę, teściową zostaw w innym aucie. I jeszcze ochroni sąsiadkę, która jedzie też w aucie obok.
No więc jeśli lokować produkt, to właśnie tak.
Bo strasznie chaotycznie o tym mówimy, może tak w skrócie. Pytanie, humor ci się podobał?
Bardzo.
Bardzo mi pasował. Według mnie lepszy i zabawniejszy niż dwójka.
No tak, ale był za mało wulgarny, za mało seks żartów, jak dla mnie.
Za mało? Dla mnie było idealnie wyważone. Okej, kwestia gustu. Natomiast ja bardzo lubię dwójkę, muszę nakreślić, nie mam nic do dwójki. Natomiast
Znaczy, nie, kopania po jajach i nie tylko kopania było bardzo dużo. Tak. To chyba ten powód, dlaczego mam na sobie brązowe spodnie.
<laughs> Natomiast jedynka ze swoim humorem w ogóle, tym cholernie odważnym i trochę wulgarnym humorem była powiewem świeżości. I tam każdy ten żart był nowy.
I w jedynce były brązowe spodnie.
Tak. I ten każdy żart był nowy. I kiedy znowu widzieliśmy dokładnie to samo w dwójce, czuliśmy, że to jest troszeczkę odtwarzane. Tutaj zrobili parę podejść od innej strony i znowu to zrobiło się w miarę świeże, moim zdaniem. Nie da się tego dokładnie, no to jest nadal Deadpool, nadal Reynolds, nadal to samo, ten sam motyw, natomiast no troszeczkę świeżej ten humor tu wygląda. Natomiast wycieka tutaj w końcu coś, co brakowało w poprzednich częściach, czyli budżet.
Nie no, tu właśnie był.
No właśnie, mówię, wycieka to, co brakowało w poprzednich częściach. Wycieka, w sensie, że jest tego dużo. Albo był lepiej wykorzystany, bo mam wrażenie, że jest bogatszy i efektami, i scenami walki, ilością aktorów zaangażowanych.
No, biorąc pod uwagę to, jak ludzie od efektów CGI Marvela strajkują, olewają sprawę, ale to też dlatego, że im słabo płacą. To nie jest to, że narzekam na nich, tylko robią to, za co im płacą, a płacą im mało. Tu chyba też robili to dla frajdy. Widać te niedociągnięcie CGI. Widać że momentami, że jest to studio.
No właśnie,
Nawet nie szczypali się, że jest to studio właśnie na tym pustkowiu, gdzie dosłownie widać było wszelkie możliwe barierki zabezpieczające.
powiem ci, że pierwsze to ci powiedziałem, jak wyszliśmy z kina, czy z galerii, tam gdzie było kino, to powiedziałem, że strasznie było widać, że to było studio, jeśli chodzi o Nowy Jork pod koniec, tam gdzie była ta ostatnie sceny walki. To było widać, że te ulice i to wszystko to nie są prawdziwe ulice Nowego Jorku, nie? Tylko to było studio. Tak wrzucało się też sztuczność. Nie do końca już chcieli, ale wydaje mi się, że to chyba była część tego planu, żeby to było takie... Nie szczypali się z tym, to powiedziałeś coś w tym stylu i chyba o to chodziło, że jedziemy z tym koksem, panowie, mamy to w dupie, to się mamy dobrze bawić, a nie dopracowywać, by to było idealnie. Bo na przykład jak widzisz tą scenę, kiedy pojawia się pierwszy raz, pojawiają się sługusy Thanosa i ten Stark w Wojnie Nieskończoności.
Klika, zamienia się w Ironmana, ta nanotechnologia go pokrywa, tam się pojawia ten mag od Thanosa i tak dalej, i tam masz ten Nowy Jork dookoła, nawet tam jest park, pojawia się Spider-Man, to czuję, że to jest ten Nowy Jork, to czuję, że to jest dobrze zrobione, to żyje, nie? Tutaj miałem wrażenie, że tam jest to jedno skrzyżowanie takie w kształcie litery T, jest ta uliczka, gdzie stał ten autobus sławetny i to ten zakręt z tym standem z cukierkami, za którym się schowali i to było wszystko. Czułem, że to jest wszystko, że to tam dalej pójdziesz, to już będzie ściana albo wyjście na pole. Bo to jest wszystko, co zbudowali i to było widać, to było nieżywe, tam nie było życia na tej ulicy, tam nie było nic. No tego postawili tą ślepą al w oknie, by krzyknęła raz. No i było coś takiego, zresztą to bez ciebie, powiedziałeś, że jest jedno cameo, o którym się nie mówi.
Tak, ale ja je chyba wszystkie musiałem widzieć wcześniej, bo nie wiem, o które chodziło.
Ja też. Ja widziałem chyba i domyślałem się, o które chodziło. I ja widziałem tą scenę, gdzieś tam zdjęcie mi się na którymś z głupich page'y. I ja mam teraz ochotę dać temu kolesiowi, który to wstawił w ogóle, jak można coś takiego zrobić? Dać podejść i powiedzieć, ty jesteś autorem tego posta i... Bo po prostu jak można to zrobić? Bo to jest... Jak zobaczyłem, to było chyba 5-sekundowe cameo w sumie, albo nawet krótsze, jak podsumujesz, ile to trwało, ale ja bym chciał zobaczyć tego aktora grającego tą postać w przyszłości Marvela. Chociaż boję się, że może mieć Wade rację i będzie musiał do 90.
I Hugh Jackman będzie grał do 90.
<laughs> Ale to było świetne, ale się tam tekst, to było takie piękne, nie? Zrypali ci Man of Steel, zrypali ci Wiedźmina, to chociaż tu cię będziemy dobrze traktować. <laughs> Wiecie, o co chodzi, wiecie jak aktora chodzi? Resztę kropek też sobie połączycie prawdopodobnie teraz.
Kropek. Kropka. Full. Było tam dużo kropek.
Ja tak generalnie, bo tutaj wszystko to jest jeszcze tak na świeżo, pełne emocji i bawiłem się niesamowicie dobrze. No czy Deadpool zmieni Marvel Cinematic Universe?
Marvel Jesus!
To było żartowane, ale Marvel musi posłuchać, wydaje mi się, że tam była taka jedna porada, która padła od Deadpoola i musi posłuchać. O ile multiversum wydaje się świetnym pomysłem, był legalnie wszystkie, każdy pomysł tłumaczyć, o tyle, jak widzimy, szczególnie razem z serialami, to wszystko doprowadziło do totalnego chaosu i brakiem zainteresowania.
Nie, było tego po prostu za dużo naraz. Uzupełnianie tego multiversum właśnie serialami, które w większości są słabe niestety.
Niestety, no, jest parę odcinków paru seriali, ale większość to są seriale, które ja bym...
Nie no, Loki cały jest dobry.
Nie, nie cały.
Cały.
A drugi sezon?
Też.
Ja bym taką nie powiedział. Ja bym uważał, że ta WandaVision była dobra, dopóki nie wyszedł Doctor Strange, ten Ten właśnie z Wandą.
Multiversum of Madness.
O, Multiverse of Madness, gdzie Wanda robi dokładnie to samo, co i tą samą drogę przechodzi, co przeszła przez cały serial, więc po jaką cholerę był ten serial, po co, te same są motywy, te same efekty, te same ścieżki, więc to wszystko jest dokładnie to samo, poza pewnymi różnicami, że tam jeszcze jest do tego Doktor Strange, więc po jaką cholerę to było, nie wiem. To zepsuło cały serial, który uważam, że sam sobie serial był dobry. Więc tak serial nie ma sensu.
Pamiętasz scenę dla większości wrzuconą na siłę, jak She-Hulk w biurze twerkuje?
Tak, ale akurat to mnie totalnie nie raziło i nie obchodziło. To była scena taka żartowa na koniec.
No mnie też, ale obruszyło to od cholery ludzi. A teraz spójrz na opening tego Deadpoola.
<laughs> No.
Masz dokładnie to samo, tylko no powiedziałbym, że tu jednak budżet na CGI był odrobinkę wyższy.
Chyba w ogóle gdyby nie James Gunn, to byśmy takich dobrych openingów już nie mieli, jak mamy teraz. Bo to chyba on tak zaczął tak z grubej rury robić tak fajne openingi.
Znaczy, wiesz co, w jedynce i dwójce w tych openingach nie było podanych aktorów, reżysera i tak dalej. Był tylko jakiś tam koleś, przystojniak, ta fajna laska.
A masz rację, tak, rzeczywiście.
A tu w openingu były już nazwiska aktorów i tak dalej. No, nie utrzymali konwencji. I w jedynce i dwójce było jakiś tam zjeb, a tu normalnie, klasycznie lecimy nazwiskami. Hugh Jackman, Ryan Reynolds i kupa innych, bo może nie wszyscy wiedzą, więc
Jedynka na pewno nie dość, że wszystko zaczęła i była takim dzieckiem Ryana Reynoldsa, w ogóle tam powstał ta animacja fanowska, ja ją widziałem długo przed powstaniem filmu, to kiedy ten Deadpool skacze z tej autostrady, tam się wbija do tych złoli do auta, to ta animacja powstała jako właśnie zachęcenie i przedstawienie, jak to może wyglądać, żeby w ogóle znaleźć sponsorów na ten film. Żeby zachęcić też Foxa, by wyłożył pieniądze i w ogóle. No i to się udało. Nie wiem, czy wiedziałeś o tym w ogóle. To i Ryan Reynolds był jedną z osób, które finansowała tą animację z własnych środków. On od dawna zabiegał o to, żeby powstał Deadpool jako Deadpool. To z jego dziecko. I ta jedynka to była tak czuć, że to taki hermetyczny film, hermetyczne sceny, mało aktorów, ale to było jego.
no, bo nie mieli pieniędzy na licencję.
A właśnie, dwójka miała problem z tożsamością. Duży. Trójka tutaj jest ogromnym fanserwisem i tam po prostu widać, że wchodzą do tego Disneya z przytupem, z tego żartują, ale kilka komentarzy, kilka uwag rzuconych niby żartem albo takim chamskim przytykiem, według mnie jest cholernie prawdziwych. Że no, chociażby ta teza, że MC, że tam multiversum upada, cały ten Marvel upada. Cholera jasna, nie upada?
Po prostu Marvel siedzi. Mamy te plany, tam widzimy teraz te kolejne filmy, które mają powstawać. Są wielkie obietnice, ale na razie nic nie jest tego dostarczone.
Doomsday.
No właśnie, nawet ściągają Starka. Oczywiście, nie mam nic przeciwko temu, bo...
Też będzie robił do 90.
No właśnie, ale to jest znowu ściąganie kogoś, by przyciągnąć do kina, by pokazać, no mamy go jeszcze. Zagmatwali się w tym wszystkim.
Znaczy, wiesz, multiverse...
Jeśli masz nieskończoną ilość multiwersów, gdzie wszystko może istnieć, każdy może żyć, każdy może być każdym, to stawka jest żadna.
Tak, no on mógłby wrócić do roli Ironmana, ale z komiksowego punktu widzenia Tony Stark był doktorem Doomem kilka razy.
Tak, oczywiście, że tak. Dlatego nie lubię tego, co się teraz wielu oburzyło, że oni whitewashing poprzedniego aktora, który był Doomem, to był czarnoskóry, więc teraz czyścimy go na biało, bo znowu będzie biało, bo Robert Downey Jr. jest białym mężczyzną. No, come on, swoją drogą grał raz czarnego, więc to też warto odnotować w tej historii.
Wspaniały film.
Wspaniały film i cieszę się, że on powiedział, żebyście się wszyscy jebali, nie będziemy za to przepraszać. Natomiast częściej on był w komiksach i w tych różnych innych źródłach on był Doomem, niż Doom był czarnoskórym mężczyzną. Częściej Stark był Doomem, niż Doom był czarnoskórym mężczyzną, tak klaruję.
No tak. Nawet w jednej serii wymienili się mózgami.
Właśnie wracamy do tego, że to wszystko się miesza i przestaje to mieć wszystko tak naprawdę jakieś szerokie znaczenie, jeśli każdy może wrócić bez problemu do życia. Świetnie ugryzł ten motyw i chyba tym będziemy kończyć i życzę oczywiście powodzenia Disneyowi, aby się z tego jakoś wykaraskał, bo Deadpool go nie uratuje, ale może dużo pomóc.
No, finansowo na pewno.
<laughs> Rick i Morty ugryźli ten temat multiversum, kiedy masz nieskończoną ilość tych takich odnóg i że wystarczy pójść odrobinkę do wszechświata, który odrobinkę się różni, tam niewielkim promilem i wziąć na przykład stamtąd innego Mortiego, tak? Albo innego Ricka. I on będzie się niewiele różnił, bo to będzie prawie ten sam, on będzie miał może dwa, trzy doświadczenia inne, ale ogólnie będzie ten sam. I możemy zamienić, albo świat, nie, nawet nie zamieniamy tych postaci, tylko świat, który się niewiele różni. Przecież jeden z odcinków polegał na tym, kiedy on save'ował grę, czyli save'ował życie. Że każdy save to nie było tak, że on miał naprawdę jakoś magicznie włączony przycisk save load, tylko że on za każdym tym przyciskiem przenosił się do odrobinki innego wszechświata sekundy przed tym wydarzeniem. I mógł się wczytać. Ale to już był inny wszechświat.
Ale to był już plot twist tego wszystkiego, co podejrzewam jeszcze bardziej zryło mu psychę.
Jak najbardziej, ale w tą samą pułapkę właśnie w tym momencie Marvel się wplątał. I czy się z tego wypląta?
Nie, z tego nie da się wyplątać.
Chyba że aktorzy będą grać po 10 postaci jednocześnie.
Ale ponownie nie zmniejsza nam to wartości stawki.
Wiemy od dawna, że niektórzy aktorzy grają dwie postacie w uniwersum Marvela. Tylko Hugh Jackman gra Wolverina i nikogo innego.
Aczkolwiek podobał mi się fragment tego muzykalu Showman, który poleciał w radiu. <laughs> To było dosłownie 3 sekundy, ale od razu rozpoznałem, bo to było to takie wejście z impetem. I to jest na pewno moment, w którym jak moja żona zobaczy, to po prostu podskoczy i zacznie się śmiać, bo ona uwielbia ten film i od razu rozpozna w sekundę. Albo nawiązanie do...
Zaśpiewać ci do drugiego aktu w Nędzników? <laughs>
<laughs> Ale wiesz, że co jest zabawne, to naprawdę w tym The Showman, The Greatest Showman, to Jackman pięknie zaśpiewał, ale
W Nędznikach też.
<laughs> na pewno lepiej niż Russell Crowe. <laughs> Dobra, to...
Hugh Jackman jest aktorem musicalowym i Wolverinem.
Tak, zdecydowanie. W ogóle jest personalnie, jak się ogląda jego wywiady i tak dalej, jest też, wydaje mi się, mega sympatyczną postacią, któremu mimo wszelkim do tego predyspozycji woda sodowa do głowy nie uderzyła. Chciałbym też tak wierzyć w to, ale mam takie mocne wrażenie oparte na wielu takich fragmentach, które widziałem z nimi, rozmów i w ogóle to widać. I opinii ludzi, którzy spotykają go na ulicy, czy gdzieś tam w sklepie i się do niego odzywają i on wydaje się być sympatyczny, ponieważ są też całe masy doniesień o aktorach znanych, którzy zachowują się jak dupki, a wydają się być sympatyczni. Takim przykładem niech będzie na przykład atakowana ostatnio przez operację plastyczną, która przeszła Erin Moriarty, która grała Starlight z serialu The Boys. Ludzie mówią, że po prostu jest podobno strasznie niesympatyczną. Jak się ją spotkać w prawdziwym życiu, to zachowuje się, jakby no, przerosła Jackmana w sławie i ze wszystkim. Po więcej doniesień zapraszam na Pudelka.
Nie oglądam, nie czytam tego.
Dobrze, czyli byłbyś się w stanie na sam koniec odważyć i dać ocenę 1 do 10, czy wolałbyś sobie jeszcze raz zobaczyć, zanim taką ocenę wystawisz?
Jeśli podobały się wam poprzednie Deadpoole, będzie się wam podobał ten. No, warunkiem jest, żeby obejrzeć i poznać Deadpoola, a nie idę sobie na Deadpoola, bo to niby nowy film Marvela i jest super fajny, a potem no, wychodzi z kina tak, a nie inaczej.
On nic tam nie tłumaczy za bardzo, nie bawi się w to, on ufa, że widz już cokolwiek wie i zna. I dobrze, bo przez to nie traci czasu, nie? Nie podchodzi też do sprawy w ten sposób, jak na przykład podchodził Batman kontra Superman. Że zakładał, że każdy widz jest cholernym fanem i zna całe multiversum komiksowe i nie trzeba mu nic tłumaczyć i ten film może lecieć jaki kolejny komiks i jest totalnie zagmatwany, niejasny i ciemny. Przestań robić ASMR.
Dzięki, że byliście z nami w tym specjalu. Polecamy film wam serdecznie, ponieważ bawiliśmy się świetnie. I teraz lecimy słuchać NSYNC i nagrywać dalej.
I will touch myself tonight.
Może zacząć tym razem ty.
Pady po pracy, żegna was Marcin.
Ja pierdolę. <laughs> Ja tam mam, przepraszam, prawie zszedłem na zawał. <laughs> Pady po pracy, na razie. Trzymajcie się ciepło, zapraszamy do komentarzy i zostawienia jakiegokolwiek śladu po sobie. Dzięki wielkie, że byliście tu z nami. Zapraszamy na kolejne odcinki. <laughs> Przestań mnie tak straszyć.